Zobaczmy, jak to... Jak pójdzie!
Winans Revenge. Have we... Do we know these guys or is it like a generic name?
Yeah, I don't know. Sounds familiar.
No, it's not generic, but it's
There you go. Please win.
I guess that works.
Very nice. Good teamwork.
This is reportable.
Get back.
Are they lost farming? Just asking for a friend.
Yeah, oh wow, yeah.
But why on a galleon? You don't lose farm on a galleon. It's waste of time.
This is reportable.
No, because...
four of them are getting the reputation.
Yeah, Turhard right. We take their supplies.
No, actually they're not lost farming, they're setting up. This is even stupider than lost farming.
This is the stream sniper camping thingy?
I don't know if it's not stream sniping, but yeah.
No, you join. Somebody told me something like that last week, that you join arena, you join server, check the player list of the server, and if there is somebody you want to stream snipe or something, you stay.
They're looking for shards.
If not, you just jump out.
Big hello. Actual players. Actual players. I'm scoring, but I'm going with fire. Well, oh, I'm dead actually.
If we are losing our the front.
Mm-hmm.
How is the situation downstairs?
Do we have? Radek is <laughs> muted.
What?
I'll go. I don't know, he's muted.
I could use one bucket now. No, just there is just nothing to say.
If we are losing, I could go and get my speed.
You want more speed now?
Yeah.
Okay, dropping.
I'm dead.
Now we are being crowded heavily again.
Yeah, we might need to reset.
No.
I died.
Okay, we might need to reset.
We might need to reset.
Watch the ladders, there's a boy there in the water.
They must admit.
Left side.
Don't walk over grate.
Left one. He's gone.
Okay. Guys, why is there a marathon over the grate? Radek, push the front, I'll help you with back. Or don't.
Another one.
No, I was in the middle of it already.
Border!
We are patched.
We're dry.
We are ranked. He's behind.
Where is he? Ah.
Another one. Second border.
Here. Oh no! Blunder bombs. The only counter.
I
The only counter.
cannot hit him.
Lure him downstairs. Lure him downstairs. That's it.
I lost him. I will die to the fire. I don't see him.
That's like me.
He's at the wheel. I can't hit shit.
He's just eating. We need to rep. Lure him downstairs. That's it. It's okay. I told you, if you can kill him, get the storage crate so they can put it on the grate and come downstairs.
He's downstairs.
Yeah, nice. Now he's dead.
He's upstairs again.
Buckets.
Bucket.
He's on the grate.
It's okay. Dead, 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 dead.
Buckets.
Oh.
Backsplash. Another one.
Oh no. Buckets, buckets, buckets.
Buckets. Buckets.
Ah, it's over.
Yeah, sorry, I was the only one bucketing.
Yeah, I couldn't hit shit, sorry.
No, it's okay. Just buckets. When he comes down, it's game over for him, but...
<coughs> No, I mean he came down and I couldn't hit him <coughs> at all.
Hello? Why stay versus? No idea why. Why?
Ugh. Dobra, to nie
Yikes.
było dobre. Jeden sing.
<laughs> These guys were toxic AF.
What did they say? O, Hegemon!
Do you know the way to safer seas? You see him experiencing safer seas. <laughs> Howling monkey.
Gościu mnie Swordlange'em rozjechał. W ogóle nie wiem, mam problem ze śledzeniem celu, mam problem z walką na miecze, mam problem z pościgiem.
I'll go grab the Rowie, I guess.
No kurde, no czuję. Nie wiem.
Oh, and repairing robots I really like, honestly.
Nie wiem, może mam za mocno ściśnięte te cholerne bandaże i mi po prostu te czucie w rękach już umarło. Ze skrzynią w klacie.
We are playing like mercenaries season 6.
Ma już 1000 na Atenie? Kurde mol. W piątek? O cholera, myślałem, że przynajmniej do soboty zajrzę.
You're getting enhanced experience.
No to gratulacje, to będę mu musiał pójść. Pójść powiedzieć. But there is a rock to our left.
I got gang built, exactly.
Yikes. I couldn't even fast slash it.
Okay, I'm the fight count.
You are, yeah? Beard is second.
We are in a full right? Yeah, we are getting whooped. Like crazy.
I'm pretty
Oh yeah, I spawn in the water.
sure there must be some more efficient way to do loss farming, boys.
Yeah. Duże emery macie? Nie, to jest bullshit. Jones, nie ma czegoś takiego jak MR w tej grze aktualnie. Jeżeli miało być, to nie działa. To jest bzdura. Po prostu może wszyscy farmią i wszystkich dobrych trafiamy. Oczywiście, że nie ma. Nie, widzę bullshit. Widzę, jak dajemy dupy. To nie jest, że trafiamy samych Notorious Arena League, którzy nam kładą maszty zwykłą salwą cannonballową. Nie. Po prostu dajemy dupy. Z borderów nie jesteśmy w stanie odeprzeć, jesteśmy w stanie ich zatrzymać, jesteśmy w stanie Broadside'a wygrać. To nie ma MR nic tutaj wspólnego z tym. It doesn't matter because we will switch ships anyway.
Ah, okay, cool.
Brigantine or sloop. Tak, Invade'a dostaliśmy.
Mogę podejść blisko przy Cannon Cove, żebyś miał spokojniejszą wodę.
No, płyniemy pod wiatr, więc wiesz. Zaraz się okaże, że to są jacyś cholera mistrzowie. Oni tam będą przed nami, płyną z wiatrem.
Co? Dobra, trudno.
Level gildii bodajże 2 na 11 chłopaki mieli, ale ja nie mam swojej gildii. Za daleko na razie.
Żagiel podwinęli. Ciekawe.
To jest opcja, żeby przepłynąć między nimi a wyspą.
Jest opcja.
Spróbuj.
My ją podejmować? No, troszeczkę wyżej by było.
Rare Support Team? Nie ma czegoś w Euli, że się nie można podszywać pod Rara? Kurde, da się wyłączyć to gówno?
No, nice, nice. Gdzie zmieszam prędkość?
No dobra, w slupy trafiam.
Lecę do nich.
Chain shot będzie.
Są zakotwiczeni? Jeden leży. No, ale futera dostałem. Podnosi go. Przy kanonie.
Stracili maszt.
No. Jak ty z kątem tam stoisz? Dobrze tu?
Dobrze stoję. Ale jest ich dwóch.
No ja cały czas jestem na premii jeszcze. No ja wracam. Oj.
Podnieśli kotwę. One ball.
Nice.
Drugi one ball. Idź do nich, idź do nich.
Weź mnie wystrzel.
Właśnie działa.
No. Prawy deckshot. Zatonęli. Trzeba wylać. O, good boy flagę mieli.
No dobra, czyli... No wiem, mieli good boya, widziałem, już nie chciałem o tym mówić, bo...
To good boye były. I co? Da się, da się.
No dobra, czyli w slupy trafiam. To z galeonami mam problem. Muszę sobie te okulary te wymienić na takie, żeby było łatwiej. Dobra, mi się wydaje, że to musiało być faktycznie kwestia tego, że po prostu dawno nie grałem na galeonie i mam celownik przestawiony na slupy.
Ale flag, trzy flagi.
Kurde, no mieli piątkę, jakby nie patrzeć.
To nie byli czempioni, czy to byli czempioni? Nie sprawdzałem.
Wiesz co, nie zwróciłem uwagi, ale mieli Reapera piątkę na pewno.
Dzięki. A będziemy się kołować z nimi.
A, dobra, wiesz co, w sumie... Do your magic!
Mhm.
Pięknie.
Tak. One ball.
Dobra, masz.
Zdecydowanie, zdecydowanie to jest wina celownika mojego.
Czy tego, że po prostu na galeonie dawno nie grałeś?
One ball.
Jest. Co nie mogłem cię tak zostawić?
Podnosi go. Podniósł go.
Dobra, zakręcę.
Myślicie, że za trzecim one ballem zrage quitują?
Wątpię.
Dobra, dostali jedną w maszt.
Bardzo chcą tego duszka zdobyć.
One ball.
To masz, to powinien zaraz polecieć.
O.
Co spróbuję zbojdować.
Mogłem im położyć maszt przez przypadek, przepraszam, musisz dopłynąć.
Idealnie.
Dobra, rozwalili nam ster, ale mamy dobry kąt.
Jeden leży? Jeden leży?
Dobra, falę mam, przepraszam.
Tak, mam wodę, nie może wylewać. Pilnujesz go? A, nice, złambalowałeś go. No to leżą.
Tak? Nie dostałem dźwięku.
Obydwaj, tak.
Uwaga, wrócił.
My jesteśmy dobrzy? Już, leżą.
Uff. A wypadłem. <laughs>
No, fajnie by było. A to pewnie było za wyższy poziom wtedy.
O, ja czekam na klątwę na statki.
Tak, za 10 tysięcy.
The Codfather.
A w ogóle słyszałeś, że tytuły się odblokowały ostatnio, na kropce znaleźli?
Nie.
Za 9999 level.
I co?
No. Na Wi-Fi jest już.
Mów wyżej, niżej.
Sam nie widzę chwilowo. Chyba trochę za wysoko. <laughs> Wywaliło mnie poza statek. Dobra, ale płyniemy równolegle, powinno być ok.
A, nie.
Nie będą się nozować?
Znaczy zaraz ich zatrzymam, poczekaj.
No, tu masz. Ja się już ładuję.
One ball.
Nice.
One ball.
Koło oberwało? Zanim ja to ogarnę wszystko, to możesz kąt stracić.
Idź do nich, idź do nich. To obydwaj nie żyją, idź do nich. Przereklamowałem?
Tak.
Wytrzymasz?
Dwóch żyje.
A, shit.
Podniosę ten maszt.
O! Dobra, wiesz co, jak tam jest twoja syrena, to weź wróć.
Koło naprawiłeś może?
Jak, jest naprawiona. A, ruszyli się.
Blanderbumbę.
Trochę blisko.
Nie mamy jak wiatru złapać.
Mhm.
No, minimalnie. Ten drugi może trafi?
No oni teraz próbują zresetować.
No. Wiesz co, my za chwilę będziemy ich musieli nauzować, bo mamy skały przed nami.
Dobra, coś trafiłem, ale naprawię dziury w międzyczasie.
Nie masz naprawię, bo nasz maszt się trzyma na jednym wooden planku.
Dobra, łatam dziurę z tyłu.
No, oni w ogóle poza mapę wypływają, okej. Będziesz miał po prawej.
Zrobili zwrot. I mamy kolejną atenkę po prawej stronie, znaczy kolejną arenkę.
Masz po prawej kąt. No i
Trafiło w maszt.
tak, raz. Crow's Nesta. Uważaj. No, blisko było. Zajadasz?
Tak, odjadą.
Dobra, jak to tak wygląda, chyba pójdę coś wody wylać.
Kurde, mol. Dobra, tracimy kąt. Dobra, wiesz co?
Resetujemy.
Nie podoba mi się ten dźwięk.
Dobra, idź na koło, ja to naprawiam.
Leci border. Może wejść. Będzie z lewej. Nie trafił.
Ja sobie poradzę, spokojnie. Tylko idź
Fajne backsplasze, no nie?
wykreju, tak.
Ej, dlaczego mamy dziury w obydwu burtach?
Zapytaj deweloperów.
Kurde mol, no. Albo to wiesz co mogło być? To mogło być to jedno trafienie, kilka dziur. Dobra, z harpun tur wokół tej skały? Albo nie, nie. Spokojna woda na wyspie. Spokojna woda przy wyspie. Dobra, trzymaj. Dobra, podjeżdża żagiel, dobrze. Ale nie przelatywały. Dobra, strzelam do nich, będzie dobrze.
Nice.
Dobra, speed.
Na pół żagle lecimy.
No trochę przesadziliśmy z tym speedem, ale niech będzie.
Że aż tak źle?
Resetują.
No już zaraz kąt stracisz. Co? Ganiamy ich? Czy czekamy?
Tak, jak najbardziej.
Jak to koło wygląda? Na środku prawie.
Uff!
No, ładnie w helmas poszło. Uwaga, siedzi na tobie.
Teraz zamykają dystans.
Też powoli zamykamy.
One ball.
Nice.
One ball! Idź do nich!
Ja ci muszę kąt ustawić, bo zaraz stracisz kąt kompletnie. Jak nie stracisz.
Chain shot, nie! Dobra, zdewastowani.
Chłopaki mają obsydianowy capstan.
Ta, oni mają chyba cały set obsydianowy.
No, one blunder.
Jak to wracasz?
Tak, jasne, już ci kąt.
Wyprostuj nas delikatnie.
Ustawiam i lecę do nich z powrotem.
One ball.
Ale trzeszczą. Jeden leży. Drugi leży, zapomnieli. A my? Jak tam z wodą?
Nie, jesteśmy susi.
No, pięknie. A wiesz, ile oni mieli storage crate'ów i tego wszystkiego?
Teraz? Żadnej.
Znacznie więcej niż my.
<laughs> Badumc. No kurde, admirał, zobacz, co tu się dzieje. No gnoimy wszystkich, siema. Ja mówię, to musi być to, że ja po prostu od dawna nie pływałem galeonem. Wszystkie sesje, które w przeciągu ostatniego miesiąca robiliśmy, były na slupie. Na live'ie. Momencik, telefon.